Wystąpiło na pewno. Na pewno już nie.
I człowiek, który wykłada swoje pieniądze, żeby ten klub ratować, poświęca swój czas od, tak jak tu powiedział, trzydziestu lat, takiego człowieka ludzie, którzy nie dali na ten klub ani złotówki, nazywają malwersantem. Gdzie ci ludzie są, panie burmistrzu?
Nazwisko było napisane tego, który to napisał.
Czemu ich nie ma? Ale to nie dotyczy tylko tego człowieka.
Nagłówek.
Jarek Serbinowski, kosztem własnego zaniedbania biznesu codziennie w klubie. On przez skromność nie powiedział, że te sukcesy młodzieży to jest tylko i wyłącznie sprawa moja i, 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 i paru innych osób. To jest przede wszystkim on. Czy pan Majka, który również własne pieniądze, czy nie wiem, no w ogóle, czy pan Kurczak, własne pieniądze. Ludzie, którzy nie dali złotówki, mają czelność w ten sposób postępować. I to są panowie radni. To są panowie radni. Bo to nie jest normalny człowiek. Zwykły, szary człowiek. Jakie oni mają moralne prawo tak postępować? Pytam się wszystkich tu obecnych. Czy jest mi w stanie ktośkolwiek na to odpowiedzieć? Wiecie, to, to naprawdę w naszym polskim języku trudno znaleźć odpowiednie słowo. Nie chcę po prostu, żeby mnie znowu ktoś nie szarpał po sądach, bo, bo takie słowo bym na pewno znalazł. Proszę Państwa, ja tu może Tosiu to przedstawił dokładnie, ja tak obrazowo pozwoliłem sobie przygotować czterysta tysięcy na piłkę nożną. Większość z Was ma papier i długopis. Proszę liczyć, bo mógłbym się pomylić, chociaż starałem się dobrze policzyć. czterysta tysięcy podzieliłem na dwanaście miesięcy, to wyszło trzydzieści trzy tysiące trzysta na miesiąc. Podzieliłem to trzydzieści trzy tysiące trzysta, mówię o piłce nożnej tylko, trzydzieści trzy tysiące trzysta przez siedemdziesiąt zawodników, bo tylu w tych trzech grupach trenuje, to wychodzi czterysta siedemdziesiąt pięć złotych na jednego zawodnika miesięcznie. Chciałbym się ustosunkować i usłyszeć wszystkie koszty, wszystkie koszty.
Ale to są wszystkie koszty, to nie tylko to są wszystkie koszty.
czterysta siedemdziesiąt pięć złotych.
Trenerzy, wszystko w tym jest.
Tak, tak. Płace trenerów, płace organizacyjne typu... Y,
Transport, wszystkie, sprzęt.
Przejazd.
panowie, transport kosztował trzydzieści osiem tysięcy, koszty rejestracji trzydzieści sześć tysięcy pięćset osiemnaście. Dokładnie mam te kwoty zapisane. Jakby my to pomniejszyli, to wychodzą grosze. Bo kogoś przeraża, co to jest czterysta tysięcy. Boże, jaka to jest wielka kwota. Jakoś nikt nie liczył z panów radnych. A ja bardzo proszę przeliczyć te koszty.
Koszty transportu. Obuwie, obuwie kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych najtańsze. Dwie pary obuwia dla jednego zawodnika.
To jest, to są mniejsze koszty niż radnego dieta.
Proszę, proszę sobie to wysłuchać. Ale wiecie co, jak ja słyszę od radnych, od radnych słyszę, że Wiśnicz wydaje mniej niż czterysta tysięcy, to mnie szlag trafia. I nie podejmuję dyskusji, bo widzę, że mam do czynienia z laikiem. Proszę bardzo. Proszę Państwa, dwa tysiące złotych dla mniej wtajemniczonych struktury piłki nożnej na poziomie trzeciej ligi, stypendium to jest śmieszna kwota. Ja liczę tą najniższą, tą uśrednioną. Razy dwadzieścia zawodników w kadrze to jest czterdzieści tysięcy złotych, plus koszty zusu, podatku to jest pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Trener minimum pięć tysięcy złotych plus dwa tysiące kosztu uzyskania, siedem tysięcy, w sumie sześćdziesiąt trzy tysiące jedna osoba. Razy dwanaście miesięcy to jest siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy na rok minimalnych kosztów związanych tylko i wyłącznie z płacami zawodników i trenerów. Jednej drużyny. Jeżeli ja słyszę takie banialuki, no to odchodzę na bok, bo widzę, że, że ktoś albo się nadaje do nie powiem gdzie, albo no to nie ma sensu dyskutować. No nie ma sensu dyskutować. No panowie, to są fakty.